Więc dobrze, możemy udać się w dalszą podróż do chaty Hagrida. Ale jak widzimy, nie obejdzie się bez jakichś przeciwników. Oczywiście nie są to przeciwnicy, z którymi mielibyśmy jakiś większy problem. Właśnie tak teraz patrzę, czy była jakaś różnica, którą stroną byśmy poszli, ale chyba raczej nie. No proszę, a na początku nie chciałem, że tak powiem, niszczyć tych roślin, tylko po prostu iść do przodu, a tu się okazuje, że gdybym ich nie zniszczył, nie miałbym oczywiście możliwości przejścia dalej. Ale muszę wam powiedzieć, że jak na rok produkcji, czyli bodajże 2001, gra Harry Potter jest całkiem dobrze i pomysłowo zrobiona. Naprawdę, jak na tamte lata to jest bardzo, bardzo dobra gra. A co tutaj możemy znaleźć? Zaraz sprawdzimy.
Aha, więc to jest takie jakby ukryte przejście i ukryta komnata. No komnata, może nie komnata, ale jakieś pomieszczenie, jaskinia. Będą odpowiedniejszymi określeniami. No więc mamy kolejną kartę czarodzieja. A tak swoją drogą to to jest ładna lokacja. Naprawdę taki wodospad i rosnące drzewa. Tutaj pośrodku skrzynia, w której znaleźliśmy oczywiście jedną z kart, ale to chyba była ta. Bowman Wright słynie z wynalezienia złotego znicza. To pewnie tego, który służy do gry w Quidditcha. A więc możemy spokojnie udać się w podróż. W dalszą podróż. Ale jak tam doskoczyć? Aha, bo tam jest jakieś jeszcze przejście. Ale jak ja mam tam wejść? Bo tam już widzimy jest chata Hagrida oczywiście. Ale ja bym chciał... Właśnie jeszcze to sprawdzę, bo tak przy okazji zawsze się tam fasolki czy jakaś karta przyda. Ale niestety teraz tutaj już nie mogę wskoczyć, więc jest za późno. Szybko dosyć się budzą te rośliny. Nie jestem znawcą roślin z Harry'ego Pottera, więc nie powiem wam, jak one tam się dokładnie nazywają. Ale jesteśmy na miejscu.
Harry, over here. Come along then, I've something to show you at my hut. By the way, congratulations on making the Quidditch team. Word travels fast round Hogwarts. Welcome to my home, Harry. It's small, but still roomier than your cupboard under the stairs, eh?
Raczej.
Now I can show you what I wanted to talk to you about. It's a dragon's egg, Harry, but it's our secret, mind you. The egg is at a very delicate stage. I can't leave it here alone, but I need some fire seeds to give it that last burst of heat to make it hatch. Harry, can you fetch me some fire seeds? I grow them in caves out in the garden. I need you to collect as many fire seeds as you can find. Careful though, they're spitting fire and the seeds are hot. Let 'em cool down before you pick 'em up. Off you go then.
No okej, nie ma problemu. <clears throat> Więc mamy przed sobą kolejne zadanie. Tym razem od Hagrida. No jeny, zaraz przez to coś zginę. Mam mało życia, przydałaby się jakaś czekoladowa żaba czy coś w tym stylu. I teraz trzeba uważać. Kufer ukryty między jakimiś krzakami. O właśnie, czekolada, ale trochę więcej mogłaby mi jednak dodać tego życia. Chociaż nie ma co narzekać, zawsze lepsze tyle, niż by miało być mniej. Okej, tam jest czekoladowa żaba, ale zanim. Czy ja gdzieś jeszcze tutaj mogę wejść? No właśnie.
Kolejne fasolki. Właśnie tak się zastanawiałem, że być może jest gdzieś tutaj taka ukryta komnata. Naprawdę w tej grze autorzy tej gry mieli gust, ponieważ są tutaj bardzo ciekawe i takie przyjemne dla oka lokacje, jak na przykład tutaj ten wodospad i tam kilka poprzednich lokacji. To również jest bardzo ciekawe rozwiązanie. Naprawdę. Jak na początek tego wieku, to ta gra jest naprawdę bardzo interesująco i ciekawie zrobiona. Idziemy tam, gdzie się otworzyło. O, znowu ukryte przejście. Ale czy tam będzie coś godnego uwagi? Oczywiście. Kufer. Właśnie zawsze dobrze jest się porozglądać. Oczywiście nie wiem, czy udało mi się tutaj w tej grze znaleźć wszystkie ukryte jakieś pomieszczenia czy lokacje, ale myślę, że nie jest tak źle pod tym względem. I teraz tutaj mamy taką bardzo przyjemną dla ucha muzyczkę, przynajmniej przez moment. Ale to pewnie było związane ze zmianą otoczenia. Lecz ja aż tam doskoczę, nie jestem pewien, ale dobra. Udało się, nawet chyba zapis zrobił się w czasie lotu. Okej, więc dzięki czekoladowym żabom mam już pełne życie.
Tam jest jeszcze ukryty kufer. A więc mamy w tej chwili 171 fasolek. Na pewno będziemy mogli je wymienić u Freda i George'a na jakąś kartę czarodzieja.
That must be a fire seed plant. Hagrid told me to stay away from the hot seeds.
Dokładnie, masz rację. Aha, więc one chyba najpierw muszą ostygnąć, czy ja już je mogę zebrać? Aha, mogę bez problemu. 3 nasiona. Wciąż za mało. Potrzebowałbym ich znacznie więcej. Znaczy chyba, wydaje mi się, że Hagrid powiedział, że mam zebrać jak najwięcej, czyli nie określił ile dokładnie. Ale z pewnością więcej niż 3. Okej, ale czy ja tam nie mogę iść? A ja chyba nawet stamtąd przyszedłem. Okej. Więc strzałka pokazuje mi w tamtą stronę, ale <clears throat> zanim... No właśnie, jest tutaj kolejna ukryta komnata. O właśnie, jednak nie mogę ich zbierać od razu. Więc jednak słowa Hagrida się sprawdziły. Nie pamiętam, jak te rośliny się nazywają, z których właśnie zbieramy te nasiona. Jakoś nie przywiązałem do tego zbytnio większej uwagi. No stygnijcie trochę szybciej. Okej.